O, widzicie to pole bitwy, bo ja widzę to pole bitwy i już mogę się doczekać. Mam nadzieję, że będzie jedno przejście. Nie, tu będzie chyba więcej niż jedno przejście. Ale mimo wszystko spróbujemy, żeby ta rzeka spłynęła pruskim imperializmem i ta, ten pruski imperializm spłynie do morza i uleci i każdy o nim zapomni. Ja, ja szalom, witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajomy Zajączka z tej strony. Napoleon Total War z modyfikacją Napoleonic trzy Total War. Ej, to jest przechodnie czy nie przechodnie? Kurde, to jest głęboko, to chyba nie jest przechodnie. A może jest przechodnie? Ja nie wiem, w których miejscach to jest przechodnie, a w których nie jest przechodnie. Gdzie jest brud, a gdzie nie ma brudu, ale jak tak patrzę, w ogóle nie wiedziałem, że w Napoleon, chyba że to modyfikacja to dodaje, ale że można pod rzekę spojrzeć. Hehe. Eee, to wygląda, jakby tu nie było nigdzie przejścia. No i że się mocno zdziwimy, jak ogarnąć, gdzie jest przejście. Łapę górę, soczysty komentarz. Zapraszam na Discord, Patronite, Zajączka. Powiedz, rozumiesz? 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 Dobra. Bronimy mostu. Mnie reszta nie interesuje, my tu bronimy mostu. Tylko jak teraz bronić mostu? Jakby to był medieval, to ja bym ich po prostu na moście, artyleria, cyk, cyk. A tutaj my się strzelamy. To co ja mam zrobić? Ja miałem to rozstawić, żeby było dobrze. Ty, a takie działo na moście rozstawione, rozumiesz? I kartaczami piu, piu, piu. Taki gatling na moście. Tu, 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 tu. O Jezus. Nie, to jest niemożliwe. Tu przez tą rzekę oni muszą mieć możliwość przejścia. To jest niemożliwe, żeby on to szturmował na most. No, no ja po prostu nie mogę sobie tego wyobrazić, żeby on to szturmował przed most. No nie potrafię. A, tu jest jeszcze grobla. Albo nie, tu rzeka właśnie wylała. Tu jest trochę płytkiego. Tu może być przejście. Patrz to. Widzisz? Tu, tu jest przejście. Tu jest przejście. To jest jakoś oznaczone na mapie. Jest oznaczone. Tu jest przejście. Tu jest przyjście. Tak. Tu jest przejście. Dobra, to ja już wiem. I teraz to ma sens. Są dwa przejścia. Yy, yy, tak może być. Tak może być faktycznie. No dobrze, rozpocznijmy bitwę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ej, ja w ogóle jestem tak teraz podjarany, jak ta bitwa o, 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 mosty i przejście na rzekę będzie wyglądała. Pierwszy raz coś takiego widzę w Napoleonie. Poważnie, jak tyle grało się godzin w Napoleona, pierwszy raz mam bitwę na moście, i, znaczy na, na przejścia przez rzekę. A pytanie, czy ta modyfikacja tego nie zmienia. Eee, odpauzujmy giereczkę, więcej przejść nie widzę. No zobaczcie, tu jest jedno i tu jest most. A tu więcej nie ma. I przeleciliśmy też korytem rzeki, nie było. Także rozpocznij giereczkę. Co to jest? Jakieś posiłki gdzieś wchodzą. Eee, podejdźcie sobie tutaj w formacji kolumnowej. Artyleria strzela. Czy on wszystko rzuca na przejście? Tak, on wszystko rzuca na ten bród. Nie będzie szedł mostem. Okej. No dobra, panowie, to wy w takim razie też rotujecie. Tu zostają tylko te dwa oddziały saperów. A cała reszta niech rotuje.
Cała reszta niech rotuje i ty też tutaj na razie zostałeś, bo na wszelki wypadek, żeby artylerię bronić, jakby gdzieś i mimo wszystko było przejście, ale jak nie ma, no to też e, będziemy cię przesuwać. I tam artylerię tak e, nie wiedziałem, więc ustawiłem na środku, żeby w razie czego wszystko obserwowała. Bo tutaj na, na przejście masz tak na trytytkę zasięg. Eee, mógłbym by wczytać i was ustawić tylko w jednym miejscu, ale nie, dobra, no powiedzmy, niech będzie. Sfokusujcie ogień na jednym oddziale. Niech będą ci muszkieterzy. No... Ta artyleria ma tam po osiemdziesiąt siedemdziesiąt pięć celności. Zwłaszcza ta dwunastka, bo to jest ta droższa. I nie widzę tego. Muszę, musimy się dostać do haubic. Nie wiem, czy Francuzi mają haubice. Na pewno Rosjanie będą mieli dużo haubic. Dobra, i to jest to przejście, tak? To wy się tu rozstawcie. Powiedzmy coś w ten sposób, żeby blokować przejście. A teraz wracają. Hmm. Mhm, teraz tu jadą. Może jednak część oddziałów zostaw? Dobra, powiedzmy, że wy tu zostaniecie i będziecie bronić się razem z tymi saperami tego przejścia. No chyba, że tak będziemy chodzić lewo-prawo. Wy pójdziecie na przejście przez bród, to ja będę gonił was. Wy zawrócicie na mosty, to ja też was będę gonił. No spoko, no możemy się szczylać. Dopóki nie odprzodkujecie dział i będziecie chodzić jak ten, jak ameby. Chyba że bot po prostu nie ogarnie tej bitwy, a szkoda. Kawalerią przejeżdża przez rzekę i nie mów, że ta kawaleria dojedzie. To, co mi się nie podoba, że ta kawaleria to się strasznie rozciąga. Nie wiem, ja mam czworoboki ustawiać? Bo oni tu, nie wiem, tu są, to jest pięć oddziałów? Czy ta kawaleria powinna spłynąć w tej rzece? No i co, ja mam czworobok tu ustawić? No nie wiem, no ustaw czworobok, bo oni przejadą. Ustaw czworoboczek. Tutaj to samo, tak? Co wy robicie? Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Może oni na posiłki czekają, bo tu jeszcze posiłki dochodzą. Ciu, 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 ciu i... No jak wy nie trafiacie konia w wodzie, no to jest przerażające. Znowu czworobok trzeba będzie ustawić, bo przejadą. Mam nadzieję, że piechota będzie lepiej ginąć tutaj. Ciu, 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 ciu. Dobra, czworobok teraz. Szybciutko. Zanim się rozpędzą. E, dobra, i tutaj też ich chyba zatrzymać na tym moście. Zatrzymacie ich na tym moście, panowie? Chyba artylerię trzeba będzie przestawiać, bo ona nie ma dokładnie strzału na bród. Powiedzmy, że ta jedna tutaj niech się już zwija. I ją przestawimy bliżej tutaj przejścia przez rzekę. Oho, jeden oddział przerzucili. Ciekawe. Ciekawe, że on żyje. Ciekawe, dobra. Wy możecie w niego tutaj strzelić? Żeby go zmusić do tego. A wy jak jesteście gotowi, to będziecie tutaj się przemieszczać, chodź. O, wy macie konie, które to ciągną, ale i tak nie możecie się szybko przemieszczać, okej. Co? To, to się zakopało w tym bagnie? Czemu oni tak wolno chodzą? To jest jakby miał jakieś slow motion miał odpalone. Co jest? Panowie, szybciej tuptajcie!
Dobra, zaczyna się. E, zaczyna się. Chodź tutaj tym dowódem bliżej. Wróg przekracza rzekę i to w dużej liczbie. E, w dużej liczbie strzelaj tutaj artylerią, gdzie masz zasięg. I on sobie po prostu przechodzi. Może czworobok tu na środku daj, bo tu kawaleria jedzie. I tu zakręca, to też jeszcze czworoboczek machnij. Żeby nic złego się nie wydarzyło. Wy już podbiegnijcie ten ostatni kawałek tutaj, żeby domknąć. Idę też podbiegnij, żeby się rozstawić. O właśnie. Taki trapezik zrobimy. Ich zamkniemy. Dobra, kawaleria spanikowała, spanikowała. Wróćcie do formacji liniowej. Szkoda, że ta artyleria tak wolno się przemieszcza. I rozumiecie, że on wszedł tym jednym oddziałem przez rzekę, cztery oddziały w niego strzelały, wybił połowę tego oddziału i dalej tu stoi. To jest niesamowite. A niech któryś z was nie trafi tego Prusaka, którego macie na wyciągnięcie ręki. Jakby ten wyciągnął... Patrz, on nie trafił! Jak ten ben, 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 bębniarz, bębenkowy. By wyciągnął dłoń, to by dotknął ramienia tego Prusaka i wy nie trafiacie. Rozumiesz? O Jezu, ale tu jest młyn. Jedzie ten Dawud, żeby ich tam wspierać duchowo? Mam nadzieję, że jedzie. Dobra, ty łoszczeliwuj cały czas. Cały czas łoszczeliwuj, a ty szybko tutaj. Szybciutko. Wyjedź z tego bagna. Dobra, tu jest młyn. Tu ma być rzeź Prusaków, rozumiesz? I kawalerię przerzucimy na drugą stronę. Jak ogarniemy mosty, to spróbujemy kawalerią wjechać na plecy Prusaków. Okej, dobrze, dobrze, dobrze. Powoli panikują, powoli panikują. Ciu, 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 ciu. Czy wy pójdziecie na bagnety? No tutaj ładna rzeź jest. No o to chodziło. O to chodziło. Na podstawce było tak, że Prusacy mieli najlepsze jakościowe jednostki piechoty. W sensie najwyższa celność i tak dalej. No ale to, co tu się dzieje, to jest, to, to jest jakieś nieporozumienie. Spróbuję kawalerią wjechać i po prostu złamać im moralki. Bo to, to nie może być tak, że cztery oddziały okopane nie są w stanie z... O, teraz spanikowaliście. Kiedy kawalerię już przygotowałem. Teraz to stój tą kawalerią. Wow, wy widzicie te straty. To jeden oddział to zrobił. Ale młyn, ale rzeź i to mi się podoba. I ta bitwy mi się podobają. To czemu naszej artylerii jeszcze nie ma? Mam nadzieję, że ona zdąży przed końcem bitwy się rozstawić. W sumie to już tu mógłbyś się rozstawić, żeby zacząć strzelać. Bo szkoda, że nie ma tych zasięgów, bo weź się człowieku domyśl, jak daleko wy możecie strzelać. Jak daleko. Jakbyś tutaj na tej górce stanął, to by byłoby wybornie, nie? A podbij naszym troszeczkę moralki. Podbij moralki, może będą lepiej celować, lepsza celność będzie, czy coś. Ale nie, ta modyfikacja faktycznie może być dobra pod multiki P V P, bo tutaj przez tą niską celność jednostek, mimo wszystko, ee, to można robić naprawdę duże bitwy, długie bitwy i takie nastawione na taktyczne manewrowanie. Coś, czego mi naprawdę brakuje w Total Warach.
Że te bitwy w normalnych Total Warach w większości, we wszystkich są takie bardzo zręcznościowe, arcade'owe. I, I Total War dąży w tych bitwach, żeby one trwały, nie wiem, pięć minut. W Warhammerze, w Faraonie nowym, w Attili też, w takich nowych. W, w Medievalu to samo. W ciągu pięciu dziesięciu bitew de facto minut bitwa się to kończy, a tutaj można pół godziny siedzieć i się szczylać, manewrować. Ależ tu musi być zadymionie. O Jezus, Prusacy w dymiu. Prusak przydymiony, wędzony, rozumiesz? Rozumiesz od tego prochu. O, tu jeszcze ile Prusaków idzie. Dawaj tą artylerię! Już, od przodku i te działa, niech oni to ustawią, żeby prosto było. To, że oni tutaj nie ma pokazane, że się poruszają, to jeszcze tu się przestawiają. Jakbyśmy odprzodkowali od razu, to by byli krzywo. A tak to od razu wejdziemy, cyk i tutaj pyk po długości. O Jezus, ale tu będą ładne pociski siadać. Szkoda, że haubic nie mamy. O Jezus, te rosyjskie unicorny, to tak się nazywało chyba, przynajmniej na podstawce. O Jezus, ale to było dobre. Dobra, celuj tutaj. Tu celuj, strzelaj już! Ognia! No kręć ty działę, tylu was tutaj jest, reszta stoi i patrzy tylko. Okej, trafienie bezpośrednie, tu w wodę poszło i to bezpośrednie trafienie coś tu zrobiło. Chyba. Oj. Szkoda, że nie wymierzycie tak, żeby przez cały oddział po długości przeleciało, to, to ta kulka mogłaby tam ładne, ładne kill ratio nabić, jedna kuleczka artyleryjska, rozumiesz? Jak tu nasi się trzymają? czterdziestu poległo, trzydziestu, tu dużo poginęło grenadierzy. Bo chyba niektóre oddziały trzeba specjalnie traktować, mają jakieś, nie wiem, większe, są bardziej podatni na obrażenia. W jakim cudem tutaj prawie setka zginęła, a tu tylko trzydziestu. Grenadier... Nie, to jest ten sam oddział. Nie mam pojęcia, jak to jest liczone. Dobra, jolo. Spróbujemy przebić się przez tą rzekę. Trudno, co ma być, to będzie. Mam nadzieję, że nie stracimy całej kawalerii Dawuta w tej jednej szarży. A tutaj mamy taki chciwy pomysł i spróbujemy wymienić jeden oddział piechoty liniowej, na przykład ten osłabiony, niech on się już cofnie. Wymienimy na artylerię i spróbujemy z kartaczy walić. Postaw tej artylerię w linii. Możesz nawet tak zrobić. Dobra, odprzodkujcie działa, od razu sobie kartacze przygotujcie. O Jezus, ale tu będzie rzeź. Szkoda, że już większość ich tej pruskiej armii ucieka. A wy macie, ty, możecie, wy możecie przez rzekę strzelać? Macie taki zasięg? Oho, on chyba na to samo wpadł. Nie, nie macie zasięgu, to jak wy tam strzelacie? Nie wiem, ale coś tam może się strzelać. Dobra, bo tu kawaleria w sumie przejechała. Ładuj tym kartaczem po kawalerii, a ty odpal te umiejki boostujące moralki. Czemu wy wracacie przez ten most? Co jest? Nie rozumiem, pobagowane.
Co to za kupa naszych tu leży? <laughs> Czemu nasi tutaj jakieś zbiorowo zginy? Co się dzieje? Nie mam pojęcia. Szczylaj ty kartacze, szczylaj tam. Szczylaj w sam środek. Tutaj najlepiej w pierwszy oddział to wszyscy zginą po kolei. Nie będzie widać, jaka to ma efektywność raczej. Strzelił, w wodę poleciało, tu coś zginęło. Sam środek tutaj. Oho, walka na bagnety. W końcu pomyśleli, żeby na bagnety. Weź tu z kartacza w generała tego pruskiego strzel. Bo tak chłop stoi zdziwiony. Aha, to był ten kartacz. Oho, podjechał. Serio? Serio? No dobra, spanikował. Strzelaj teraz.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Co uciekają? Gdzie uciekają? Łoho, lipka! Dobra, ty, złamali nas z jakiegoś powodu. Proszę to zastąpić szybciutko. Proszę boostować moralki. Ty, ale mocni ci Prusacy. A tu w końcu przekroczyliśmy tą rzekę, czy dalej pobagowane? Mam nadzieję, że wy tu nie zginiecie jakoś dziwnie. Od czego wy giniecie? Czemu wy się wycofujecie, jak tu nic nie ma? Gdzie wy jesteście? Od czego te konie tu mi giną? Nie! O Boże. Nie, bo chciałem przez rzekę przeprawić tą kawalerię, żeby goniła Prusaków, bo my musimy zająć te miasta i chciałem im całą armię rozbić. A ta kawaleria mi się wywraca. Czemu wy strzelacie swoim po plecach? Co wy robicie? Dobry Boże. Przestań. <laughs> Czasami mnie to bawi. <laughs> O, nasza kawaleria przejechała, świetnie. Pozbądź się tych dział. Pozbądź się tego i ci wrócili. Ale patrzcie to. Ja wam coś pokażę. Patrzysz? Patrz, ile tu naszych kłoniów poginęło. I dalej one tu jakoś stoją zbagowane. Od tego mostu. To jest most śmierci, rozumiesz? I wiecie, co jest jeszcze dobre w tej modyfikacji? Że tutaj piechota ma multum amunicji. Jakbyśmy grali podstawkę, to by mi się amunicja, nie wiem, jakieś dwadzieścia minut temu skończyła w tych oddziałach. Oni tych kulek noszą całe plecaczki z e, prochem i można stać i można szczylać. Rozumiesz? O, generał, cześć. To to jest, yy, nie ma imienia, nazwiska, to zaraz yy, na trupie zobaczymy plakietkę. Szkoda, że tak blisko tu mają ten obszar do wycofywania się, bo bardzo dużo ich uciekło już w międzyczasie. Też tylko jakieś niedobitki spróbujemy złapać. Ty, ale jaka cisza teraz jest, kiedy te muszkiety przestały trykać tam. O, nasi tędy jadą. W sumie możecie tędy przejechać. Jest ta piechota, co się wycofywała. Albo może nie? Może jednak nie, bo przez artylerię jedziecie, ja zapomniałem.
Dobra. Znowu zbagowany dźwięk. Taki milicyjny czworbocik, tak? On nie zadziała na kawalerię, oni w nich wjadą, prawda? No, a jednak zadziałał. Myślałem, że z moralki się złamią. Dobra, ale tu jedzie więcej naszej kawalerii, rozumiesz? Rozumiesz? Nasza piechota obeszła całą mapę przez ten most i w końcu sobie powolutku w kolumnie, tak jak mówi się w komentarzach, podeszli i weszli Prusakom na plecach. A zrobimy teraz szarżę na tą e, milicję. Na tą milicję. Myślę, że cztery oddziały kawalerii powinny ją złamać. E, a artyleria cały czas tutaj kąsa tych Prusaków, którzy cały czas próbują przejść przez rzekę, wycofują się, potem odzyskują morale i znowu wracają. Nie wiem, Prusacy tutaj muszą być niesamowicie zboostowani, jeżeli chodzi o statystyki jednostek i, i, i morale. Że oni bez, przy dwóch martwych generałach, znaczy jednym martwym, a drugi co uciekł, cały czas mają wolę walki, żeby... Aha, czworobok robią! Nie wolno! Dobra, złamiecie, no taka szarża chyba kawalerii złamie to. Chyba złamiecie, prawda? Prawda? A jak nie, to was wycofamy i piechota was dobije. Dobra, e, kawalerią dobijemy wszystko. Tu już dwa oddziały zostały, wybijemy, mam nadzieję, że cała ta piechota spłynie, ale tą artylerią tu masz strzelać. O, to teraz tu strzelaj. I wybijemy wszystką tą piechotę, co tu została. I cyk, i zbrodnie wojenne na Prusakach, ale ładnie levelują. Na, na tych uciekających jednostkach można sobie ładnie polevelować. Szkoda, że artyleria tyle czasu strzelała, zobaczymy. Mu koniecznie trzeba zobaczyć statystyki po tej bitwie. Co ładnie zatrzymało Prusaków. Mam nadzieję, że ta artyleria się przydała. Bo tu... <laughs> Tu jest słodziutko. <laughs> Tu jest słodziutko. Ale dużo straciliśmy. Dużo straciliśmy, jeżeli chodzi o to. Tysiąc straconych w tej bitwie. Raz, że pobagowane, dwa, że nie wiedziałem jak działa. No i trzy, że jestem amebą, nie? Czasami, ale i tak sporo. Dobra, pokaż mi... Artyleria, de ile jest rozstawione, stracone, pozostałe zabito. dwieście dziesięć, siedemdziesiąt sześć, trzysta, trzysta, ale kawaleria to głównie zabijała, jak uciekli już. Ma Marinsi sześćset siedemdziesiąt. Mm, Okej. Dawód nic nie zabił, no ale on sobie stał i patrzył. Są ci Marinsi. Możemy mieć tylko jeden oddział taki. Książę Brunszwiku. No i dobra, piękne zwycięstwo. Dostaliśmy dżentelmena. Przyda się. Będzie, będzie dżentelmenem w, powiedzmy... Aha, bo oni nam to zniszczyli. Dobra, to pójdziesz do Liżu. Pójdziesz do Liżu. Mm, agent zwerbowany, raid. Myślałem, że oni nie mogą rajdować, tylko bezpośrednio nam stolicę zaatakują. No dobra, jest jak jest. Coś wybadaliśmy. Technologia, postęp, pobaliliśmy inkwizycję, publiczne szkoły. Dobra, badaj tam wszystko po kolei jak leci. Tu chyba nie ma co fokusować. Tu wszystko jest dobre. Tu wszystko jest dobre, niech to badają po kolei. Niech to po kolei badają. E, teraz tak, bo tu jest problem. Tu jest problem, a to się nazywa zdesantowana armia brytyjska.
Zasantowana armia brytyjska. To nie powinno tak być. To nie powinno tak być. To nie powinno tak być. Tu w Paryżu się akurat rekrutuje dużo, ale potrzebujemy co najmniej dwóch tur, żeby jakieś garnizony się zrobiły, więc teraz tak. Panie Dawucie, pan to szybko żeś ogarniesz. Tu jest jakaś resztka Prus garnizony. W ogóle wasza milicja ma czternaście celności. To i tak mało. Myślę, że to już na automacie rozegramy. Zwycięstwo niech będzie. Jak się da, to właśnie zrobimy królewsko-westfalsko-kleweskie królestwo. Niech będzie. Dali jakieś jednostki? Dali. Duchy of Berg Rezerwa. Confederation z Renu. Spoko. Biegniecie teraz pozbyć się tych pchusaków, którzy stacjonują na naszych ziemiach. Mhm. Pan Dawu będzie naszym takim y, strażakiem, który będzie gasił pożary tam, gdzie będzie problem. Będziemy go wysyłać, żeby ratować. Dobra, odbiłeś się uniwerek. Od razu napraw ten uniwerek. osiem tysięcy dwieście. Musimy utrzymać handel, on dużo daje. I teraz tak, czy ten Klewes, czy on od razu walczy? Czy on walczy z naszymi wrogami? Nie, to jest protektorat, z którym możemy handlować. <laughs> Ty, ty chyba sobie kpisz. Wyzwoliłem cię i ty jeszcze chcesz tysiąc sześćset za umowę handlową? Zrobię inaczej. Masz stały dostęp, prawo przemarszu. Może być? Nie. Ty mi dasz tą umowę handlową, technologię ci damy. Masz to, masz to. Dobra. Mam nadzieję, że tej technologii nie sprzeda dalej i że będzie nam wierny. Teraz tak, wy również się cofacie. Wy również się cofacie. Tu będą... Aha, to są wolne uzupełnienia. Yy, ci na razie niech stoją. To też trzeba będzie naprawić, nie? Napraw tutaj wszystko, co poniszczyli pchusaki. Pozbędziecie się tego niewielkiego garnizonu i pan Dawu będzie leciał i trzeba będzie odbić Bretanię, bo zakładam, że Bretania padnie. Nowa nacja, okej, wyzwoliliśmy kolejny kraj. Pytanie, czy my chcemy fokusować bitwy morskie, czy my czujemy się na tyle pewni? Możemy więcej okrętów dobudować. osiemdziesięcioganowy i osiemdziesięcioganowy. Jeszcze dziewięć tur poczekać. Tu się Supply Hub rozbudował. Zbuduj od razu na wyższy poziom. Tak się zbudował Supply Hub. Wyjdziemy Napoleonem. Niech on stoczy bitwę z tymi rzezimieszkami. Czy oni się poddali bez walki? Najwidoczniej tak. Poczeka pan sobie Napoleon tutaj, bo tu będą szybsze uzupełnienia. Za cztery tury będą jeszcze szybsze. Wy wyzwolicie ten uniwerek. Mm, to jest milicja, to też fajnie na automacie byłoby rozegrać. Może być zwycięstwo, chociaż sześćset szesnaście straconych na takich chłopach. No powiedzmy, dobra, niech będzie. A, bo oni w ogóle uciekli jeszcze. Dogonisz, dobijesz ich? Dobijesz tych chłopów?
Kolejnych czterystu straciłeś. Oni znowu przeżyli! Weź ty dobij, panie Masena, tych chłopów. Weź ich dobij, żeby nie chodzili na mnie plądrowali. Dobra, do trzech razy sztuka, jak to Masena mawia. Eee, Ney, Murat, wszyscy przeżyli, tak? O, wróć tutaj i od nowa musimy budować uniwerek. Gdzie jest ten uniwerek? Tysiąc, nie stać nas teraz. Możemy już tu rekrutować? Nie, tutaj dalej nie możemy rekrutować. Mm, ty się odnowisz w powolne uzupełnienia w ciągu jednej, dwóch, trzech, trzech, czterech tur. Powiedzmy, że za dwie tury ruszymy. Bo się skończy zima, będzie, będzie lato, więc idealna pora. Trzeba by Śląsk zająć i potem wyzwolić Polskę najlepiej. Zając tam, ty nie buduj tu okrętów wojskowych, naszych stateczków, bo prawdopodobnie stracimy Brytanię, więc nie ma sensu, żeby w tej turze to budować. Yy, ta artyleria niech biegnie. Może kiedyś dotrze do tego, do armii Maseny. Yy, wy jesteście garnizonem tutaj. Wejdź sobie do tego. A, oni nas przechwycili, to cofnij się. Ale nie aż tyle! O Jezus. No jest jak jest. W Strasburgu dorekrutujemy więcej artylerii. To będzie, ona będzie bliżej miała na front. I jeszcze pozostałe pieniążki zainwestujemy, nie wiem, w jakąś ekonomię, żeby nie było. I wydaje się, że jest całkiem stabilnie. Jeżeli ci Brytyjczycy zbyt szybko się nie rozleją, to powinniśmy ogarnąć sytuację, bo Kleve nas odgrodziło od Prusaków i de facto z Prusakami mamy tylko granicę przez Śląsk i Morawię. No chyba że mają gdzieś tutaj indziej przejście sobie ogarną. Eee, Osmani na razie są bierni. W Wiedniu prawdopodobnie wygasiliśmy rebelię, bo teraz w następnej turze Masena tam znowu wejdzie jako garnizon. W międzyczasie ściągamy mu jednostki, żeby armię z niego zmontować kolejną. Więc spacyfikujemy Austrię i w międzyczasie znajmy końca tury. Okej, kolejna flota. Moglibyśmy zrobić żądanie poddania się, nigdy w życiu. Moglibyśmy... Co wy tutaj macie? Wesley, o proszę. O proszę, co wy macie tutaj? Black Watch, też macie historyczne jednostki. Macie tylko jedną artylerię, dwie jednostki kawalerii, samą piechotę. Brytyjska piechota na podstawce była porównywalnie mocna jak pruska, nie? Także będą mieli dużo mocnych jednostek. Oczywiście to nie ma sensu walczyć, po prostu dajmy im jakieś straty. Oni te zajęli, nie wyzwoli. Brytanię chyba można wyzwolić jako papeta. Eee, możemy spróbować zrobić rajd na brytyjską flotę handlową. Zawieszenie broni. Nie. Nie, Mordziu. Nie, Mordziu, chyba że, chyba że, chyba że oddasz Hanower i...
I dasz prawo przemarszu, żebyśmy mogli się do Rosji dostać. A sprawa polska poczeka. Polacy poczekają. To są nasze łaskawe żądania. No i odrzuciłeś. No to wybrałeś. You, you choose death. Rozumiesz? Rozumiesz? Ale klepę będziesz miał. Napoleon już tam się zregenerował, idzie ci naklepać. Rozumiesz? Region stracony. Spokojnie, spokojnie, to wszystko jest pod kontrolą. Armia zniszczona, to była ta garnizonowa, rajd, strajki robotników, yy, wszystko jest zgodnie z planem. Wszystko tak miało być, konstrukcja. Porobiły się nowe porty. Czy my możemy więcej handeli handeli zrobić? Nie. No dlaczego to nie podnosi slotów? Na statki handlowe to by było tak dobre, jakby od ilości portów zależało, ile możesz tych statków porobić. Było mega spoko. Bo tak no sześć handlówek to co ja z sześcioma handlówkami zrobię? No handluję już wszędzie. Wszędzie handluję gdzie mogę. Chciałem więcej. Więcej handlu, rozumiesz? Rozumiesz? Dobra, panie Masena, pan czekasz i tak na posiłki. Wróć do Wiednia, zobaczymy jak to wygląda. Wiedeń jest już zadowolony i nawet podatki płaci. Fajnie. Teraz, łocholipka, ile tego idzie. Ty, a jakbyś tym Napoleonem tutaj w krzakach stanął i może zasadzek zrobił? Dałoby radę? Your army can lay an ambush here. Spróbujemy zrobić zasadzkę na Prusaków.
Comment puis-je vous aider?
I spróbuj zlikwidować... Likwidować. Czy to idzie blusier? <laughs> Wszędzie rozpoznam. Pamiętacie, jak Wojtyła blusiera fokusował? A, polski szpieg. Nie, ale ten szpieg jest zbyt ważny. Nie będziemy go tracić na sabotaże, bo to w sumie niewiele da. Niewiele coś takiego da. Eee, wy musicie pozbyć się tych Prusaków, co nam port zajęli. I to koniecznie. Weź ich stąd wykurz.
Pour la bataille!
Dobra, piękne zwycięstwo. Oni przeżyli!
Marchez!
Proszę ich wybić wszystkich.
La victoire est à nous!
Witchła! Dobra, wrócicie, napraw porcik, bo to very importante. Yy, ty biegniesz, drogi przyjacielu. Biegniesz, biegniesz, biegniesz do Brytanii. Biegniesz do Brytanii. Dwie tury ci to zajmie. Ty, ty w ogóle jesteś trochę pouszkadzany, nie? A to są, to jest elitarna armia brytyjska. Może przejść przez Paryż sobie i uzupełnienia wrzuć. Banking house, to daje więcej pieniążków, nie? Dużo więcej. To rozbuduj. O, tutaj też możemy zrobić banking house i reszta naszej gotówki zniknęła. Mm, to jest garnizon. Ej, ciekawe co się stanie, bo ta flota, te port defense nie może opuszczać portu, tym się nie da wypłynąć. Ciekawe co się stanie, jakby na przykład piechotą zajął port, to wtedy flota normalnie jest wypychana z portu. Ciekawe jak to wtedy będzie zadziała. Czy będzie można ich wyrzucić. Ile oni tu z handlu ciągną? tysiąc czterysta. Może moglibyśmy tam popłynąć i spróbować to porajdować. Bo teraz ile zarabiamy? siedemset, a jak zejdziemy z splądrowania? sześć tysięcy czterysta. Prawie tysiąc zarabiamy. Ale wiesz co? To staj na razie tu. I w następnej turze powinniśmy ich dozłapać na tym punkcie handlowym prawdopodobnie.
Eee, a tak to jeszcze jedną turę poplądrujemy. Ty, tu dalej nie można rekrutować na tych Morawach. Czy to jest coś takiego jak system korów, że my możemy tylko jednostki na naszych korach rekrutować? Ja na przykład robię Wiedeń również pod miejsce do rekrutacji i my tu również nie będziemy mogli rekrutować. To by było mega fajne. Jakby yy, wsparcie i nowe jednostki zależały od tego, jak daleko jesteś od swojego mainlandu, swoich korów, ojczystych ziem. I faktycznie jak ty jesteś takim Napoleonem i biegasz po Rosji i potem posiłki musisz ściągać z Francji, to faktycznie jest problem. Zobaczcie, ile tur ta artyleria idzie. Tak samo w Innsbrucku nie możemy rekrutować, a w Torrentino tu możemy. We Włoszech możemy. No bo to jest maksymalny poziom Military Akademii i nie możemy rekrutować. I my nie możemy rekrutować, rozumiesz? Rozumiesz? To zmienia postać Rzeszy. Całkowicie. No zobaczymy, przetestujemy. Może tak jest, może tak nie ma. No dobrze, znajomy końca tury. E, jeszcze dżentelmenie zapomniałem, on tam sobie sam patataja. Możemy spróbować wymusić na Osmanach zawieszenie broni. No czy ty się znowu desantujesz? Wow. Czy ty idziesz na Paryż? Wow. E, możemy spróbować wymusić na Osmanach zawieszenie broni poprzez, e, że damy im wszystkie technologie, jakie mamy. Prawo przemarszu, to może się zgodzą na to. Bo naprawdę... Uuu, zasadzka. Za co to za jakaś milicja landwerowa? Co to jest? Prussian Landwera. Nie, no myślałem, że my jakąś słodziutką armię przechwycimy, a to, to, to nawet nie opłaca się zasadzki robić. Zasadzka, ale to zadziałała zasadzka, tak? Dobra, to co? Zasadzka w kolejnym odcinku. Pierwsza bitwa Napoleona. W końcu ruszamy Napoleonem. Na Prusy, ofensywa. Trzeba Polskę wyzwolić, bo to będzie cenny sojusznik i blokował troszeczkę zapędy naszych oponentów, będzie kawał frontu nam skracał. Także co, łapę w górę, soczysty komentarz i widzimy się jutro. Cześć, cześć.